Cześć, ja jestem Sypher, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Dragon Ball Z Team Training. I nie wiem, co teraz mamy robić, ale chyba musimy odebrać, dostać, kurde, tą ostatnią odznakę, nie? Ale to chyba w tym gymie tam, gdzie, kurde, nie chcieli nas puścić. W początku to było chyba Aru Village, o ile się nie mylę. No to dobra, to wiecie, co zrobimy? Najpierw sobie weźmiemy jednego Bommelsteina z flyem, czyli łysego. Dobra. Nie chcę tu, chcę tu, o. A za szkibę na razie. Dobra, zmieńmy. Tego oddamy. I lecimy do tego Aru Village. Za chwilę go weźmiemy z powrotem. Tylko tam dolecimy, nie? Bo nie będziemy tam już szli, kurde, nadaremno. Znaczy pływali, biegli i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no to dawaj łysy, użyj mnie tu flya. Chyba było Aru Village, to było to. Dobra, zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Kto mi tutaj dzwoni? Coś mi, kurde, dringa, nie? Dobra, idźmy jeszcze raz. Oddawaj mnie teraz, kurde, z powrotem tego. Nie chcę depozyta. Najszybciej będzie ten Move Fighters, o ile się nie mylę, tak? Dobra, move. Oddawaj z powrotem, kurde. Łysy. Łysy jest już daremny, więc nie ma sensu. Place, dobra. No i sprawdźmy, czy ten Aru Village już będzie otwarty. My w ogóle mamy wszystkich uleczonych? Bommelsteinów? Tak, mamy. Chyba tu było, nie? Tak, to było tu. Aj, kurde, przeskoczyłem, no. Tak to jest, jak się ktoś śpieszy, kurde. Tędy nie przejdziemy do tego, obok tego dziadka musimy. The Gym Leader Return, no właśnie. I możemy już wejść, tak? The Champ is making, okej. Co tam było, że Pilaf jest? O kurde, ile ich tutaj jest. Walczmy sobie z nimi, co? Kurde. To tam jest Pilaf liderem. A, dobrze wiedzieć. Bardock, 28 level, o proszę bardzo. Dragon Rush. Powinno siąść. Pięknie. Sauzer, to zmieniamy. Dobra, wskakuj Alice. Wszyscy dzisiaj będą. Sauzera masz, dobra, to Energy Punch. Powinno też, kurde, za pierwszym hitem siąść.
1219 expa, proszę. Super Saiyan Future Trunks. No to Karolina. Dead Beam. No i pięknie. Karolina też mi się wydaje zostanie już do końca. Zmieniamy. Dobra, Storm. Skakuj. Dubla. Dynamite Kick. Oj, super efektywne. No proszę bardzo. Naila masz. No dobra. To szkiba. Rocket Punch. Pięknie. To się ceni. Kurde, wojownicy są już tak wyszkoleni, że kurde, no będzie kozak. To Neo mi coś pisał, że najlepiej jakbym sobie wyszkolił do jakiegoś mocnego poziomu, nie? Kurde, nie wiem, czy z nimi walczyć, bo też nie ma sensu walczyć z nimi jakoś, kurde. Długo, często i w ogóle, nie? Lepiej dojść do niego szybko. Yamcha. Dragon Rush. Pięknie. Raditz, dobra, wskakuj Adrian. Adrian jeszcze nie walczył dzisiaj, więc powalczy. Kaioken Rush. Może mu wskoczy akurat, wiecie, ten. No. Podniesie sobie atak. O kurde, dasz atak, no proszę bardzo. Pięknie. Zangia. A to ta od Bujina. Nie, bo Bujin, Zangia i ten kurde. Aj. I zapomniałem znowu, jak on się nazywał. Ten, co mieliśmy go łapać w tej jaskini tam. Bojack, o właśnie, to był Bojack. Co tu się stało? Nie zabiłeś na jednego hita? No halo. Z-Drinka używa. Ale Lipton. No i znowu, kurde. Mogliśmy Kamehame robić. Teraz mu wzrasta atak, jak kurde już nikt nie został. No, najlepiej. Dobra, idziemy dalej. Gdzie jest ten cały Czyli musimy się wrócić i iść tam, dobra. Tam się przekręcić. Tam będzie Pilaf. Ten Shinhan. Dragon Rush. Elegancko.
53 level, proszę bardzo, Gogeta, no. Jamu. Nie, nie zmieniamy. Na Jamu to wystarczy ten, nie? Dragon Rush. O właśnie. Pięknie, pięknie. Sporowicz. No tutaj jest Spopowicz, ale on w anime się nazywał Sporowicz. No i git. Klinkłeś. Dobra, idziemy dalej. Dobra, musimy się wrócić i musimy iść tam teraz, jo. A, tędy możemy przejść. O, jest, stoi Pilaf. Pilafiątko. Dobra, na pierwszym mamy Gogetę. Dobra, niech będzie. Welcome to my hideout. Restore Team Pilaf his former glory. The greatest trainer Pilaf. Jezu, jak on wygląda. 4, 5 wojowników ma. Tamburyn, 44 level. Proszę bardzo. Dragon Rush. Powinien zrobić robotę, nie? Dobra. Drum. Nie, dobra, nie zmieniamy. Na Drama też chyba ten Dragon Rush wystarczy, nie? Pięknie. Garlic 2. Uuu, to tego jeszcze nie widzieliśmy. No jest taki koksu, kurde. Pięknie siadają, kurde, krytyki jak nic. Super Piccolo. Dobra, spróbuj jeszcze raz Dragon Rusha. To się ceni. King Piccolo. Dobra, to na King Piccolo. A spróbujemy, może nam się uda tego, nie? Dragon Fista zrobić. No i wiedziałem, że atak missed. Giant Form. To sobie, atak sobie zwiększył. Defense sobie zwiększył. No i kurde, i wiedziałem, że tak będzie. Że oczywiście, kurde, teraz za każdym razem nie będziemy w niego trafiać, jak się raz udało, nie? Stary, zrób tego Dragon Fista. No właśnie. No i one hit KO, nie? No. Stary, prawie padłeś, nie? Very intensive fight, no. You have won. The proof is a Pilaf badge. No i to mamy już wszystkie. No i kurde. To teraz możemy iść na ten, nie? Tą Ligę Smoka całą. Fight your level without question. A. I będą się mnie słuchać. IM. IM27. Co to jest? Thief. Okej.
I mam rozumieć, że już tutaj mamy wszystkie, tak? Mamy wszystkie, pięknie. Wychodzimy, no i elegancko. Czyli co, na tą Ligę Smoka musimy się udać, tak? Dobra, to idźmy w tamtą stronę. Tylko się najpierw uleczmy, nie? Kurde, co ja robię? Tutaj jest leczenie. Okej. To było chyba gdzieś tu, nie? A tutaj to było. Co mnie tu atakuje? Serio? Na drugim levelu Saibaman? Stary, nie chce mi się nawet, kurde, zużywać na ciebie ataków. O, proszę, jeszcze Neo. Neo, chcesz ze mną walczyć? Dawno cię nie widziałem. Neo. Pięciu masz, o proszę. Golden Ozaru. Uuu, grubo. Dragon Rush? Słabiutko, słabiutko. Co to ma być? Final Flash. Crash. Co to jest Crash? No. 54 level, spoko. Zarbon 2. Rival Neo wysyła Zarbona dwójkę. Dobra, no to Storm, wskakuj. 45 level też. Dynamite Kick. Pięknie. No, Storm, dałeś radę. Tylko jak my idziemy na tą Ligę Smoka, na tą smoczą ligę, no to muszę, kurde, jakiś team zebrać, nie? Ciekawy. Sometimes Taunt. Co to jest Taunt? Co to jest Taunt? A foreign taunt into rage that allows him to use only attack moves. Aha, to nie ma sensu. Super C13. Uuu. Dobra, nie zmieniamy. No, może być ciekawie. Ghost Kamikaze? Haha, nie trafiłeś. Daremny jesteś. Dawaj Ghost Kamikaze jeszcze raz. Pięknie, siadło. Critical. Metal Coolera masz? O ty kurcze. Masz Metal Coolera. Dobra, Adrian, wyskakuj.
Metal Cooler. Kaioken Rush. Oj, słabiutko. Czemu on nas ukuł? Kamehameha zatem. Pięknie. 52 poziom. Spoko. Majin Vegeta? Nie, no nie zmieniamy. O, nie wiem, czy ten Dragon Fist zadziała. Dobra, to Genki Dama. On ma 53 level. O kurde. No to było grube, nie? Nas jednym hitem. Dobra, Gogeta, wyskakuj. Pokaż, co potrafisz. Dragon Rush. Pięknie. No, Adrian, ty się nie postarałeś, stary, przy Majin Vegeta. Perfect Cell. Dobra, nie zmieniamy. Final Flash. Pięknie. On też nas Kamehame. To my też Kamehame. Nie, to jest Final Flash. Przepraszam. Okej. 55 level. No, Gogeta. Rival Neo pokonany. Yo, Neo. Padłeś. A i on teraz, on też idzie do tej ligi, tak? Dobra, to my sobie uleczmy zawczasu. Nie wiem, co tam będzie. Chcę uleczyć? Tak, chcę uleczyć. Dobra. Tup, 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 tup. I idziemy dalej. Dobra, tu przeszliśmy spokojnie. No i coś mnie tu znowu zaatakowało. Czy mam rozumieć, że teraz będziemy mogli iść sobie bez problemu, jo? Dobry. Saiyan Badge, go right ahead. Okej. Kamuza. Namek Badge. No mamy. Red Badge. No pokonaliśmy generała Reda. Też coś jest? Czy tutaj coś będzie? Nie. Tutaj widzę, że nic nie ma. Tutaj też nie. No, tutaj coś będzie, nie? Wiecie. Bio Badge. No też mamy.
Majin Badge też mamy, oczywiście, mamy wszystkie. Tup, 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 tup. No, Turtle. Satan Badge, no tak, pokonaliśmy Mr. Satana, wiadomix. Nic nie ma, nic nie ma, idziemy dalej. Winsome Badge. Co tutaj są w ogóle? Są tu jacyś wojownicy mocni? O, Tapion? Serio? Tutaj jest Tapion? Ożeż kurczę. Tapion przecież był w którymś filmie. Od niego właśnie Goten, nie Goten, przepraszam. Trunks ma kurde miecz, nie? Od Tapiona. Fighter. Kurde, jakiś taki słaby był. Dobra, Szkiba, wyskakuj. Jaki, co to jest song? Uspał nam go? Serio? O, obudził się. Dobra, spróbujmy go teraz złapać, nie? Ja chcę Tapiona, kurde. Tapion też może być kozak. Bug. Dobra, ultra kapsuła. Ciepaj. Może się złapie od razu, nie? No i pięknie. Tapion oczywiście czeka na imię od was. Fantasian Fighter. Swordsman is hero from another galaxy. He has got a special Ocarina. Nie, na razie nie chcemy dawać imienia Tapionowi. Kurde, no i pięknie. I Tapion już w teamie. A tutaj coś mamy? Tutaj nic nie mamy. Możemy przejść. A czy tutaj coś jeszcze znajdziemy? Oprócz Tapiona? Znowu Tapion. Nie, no ktoś na pewno tutaj będzie, nie? Nie tylko Tapion, tak mi się wydaje. Dobra, chyba tylko Tapion. No to Run. Pilaf Badge. No i git. Victory Road Gate, Dragon League. Victory Road? Co to ma być Victory Road? Ja, fajne jaja, nie? Co to jest? Janemba? No nie wierzę. No nie, i padnie. No tak. Kurde, Janemba też by był dobry.
Rozumiem, że ten głaz muszę dać na tą, nie? Mhm. Fajna flasza przetrzymie, żeby go złapać. O, i fajnie. Dobra, spróbujmy złapać jeszcze Janembę przy okazji. Ultra kapsuła. Pięknie. Rzut. I Janemba złapany, nie to co kurde w poprzednim odcinku ten. Broly. Janemba, powiem wam, też jest kozak. Szczególnie w filmiku, znaczy w filmie, jak walczył właśnie z tym Gogetą Super Saiyan. Bug. Może użyjmy tego kurde całego. Gdzie to jest? Max Repela. Rozumiem, że muszę ten kamień tam przenieść, tak? No dobra. Teraz to musimy dać tu. To musimy dać tu, a to musimy dać tu. A i nam się odblokowało tutaj jakieś przejście, okej. Też coś możemy jakoś iść. Tu jest jakaś wojowniczka. Kurde, nie chce mi się z nimi walczyć. Fakes? Co to jest? Nie chce mi się z nią walczyć, serio. Z tym też mi się nie chce walczyć. Tutaj jakiś bąbel stoi. Tutaj tego kamiora też musimy jakoś wrzucić. Dobra, to tego trzeba dać tu. Pięknie. O nie, serio? No dobra, no to walcz, wojownik. Jak masz? Tao Pai Pai. 43 level. Uuu. No tutaj są mocni wojownicy, powiem wam, bardzo mocni. Łysy. Łysy to już nie jest aż taki mocny. Dobra, Storm, wyskakuj. Dynamite Kick. Elegancko. No i padnie na hita, wiadomo, kurde. Tenshinhan? Dobra, nie zmieniamy, nie ma sensu.
Black Belt Daisuke. No dobra, skoro tak mówisz. A tam jest jakiś bąbel. PP up, okej. A ten repel przestał działać, dobra. Tutaj gdzieś będzie chyba kamior, nie? Full heal. O nie. To jak tego kamiora tam przesunąć? Hildegarna masz. O kurde, właśnie Tapion spotkał, znaczy zamknął go w takiej, wiecie, w takim, kurde, w takiej pozytywce. Doesn't affect na Hildegarna? Uuu. To Final Flash. Phantom. Mocny, kurde. Hirudegarn tutaj to jest napisane, kurde. Hirudegarn. Co to jest Hirudegarn? Hildegarn. Potara. O, drugą potarę znaleźliśmy. No i spoko. Dobra, czy tu musimy iść? Tu musimy iść. Tam jakaś ciotka stoi. Tu musimy to wrzucić, jo. Tam coś jest. A, dobra, i to musimy tutaj przenieść. Flying Nimbus, ok. To musimy dać tu. Dobra. Jeszcze repel przestał działać, no fajnie. Dobra, to teraz pewnie tu. Teraz tu. Teraz tu i tu. To nam się odblokowało. Nie wiem. Tutaj nam się odblokowało coś. Nie chce mi się z nią walczyć, nie ma sensu. Tutaj jacyś wojownicy są. To na nas zauważy? Nie, nie zauważy nas. To dobrze. To możemy zrzucić. Mhm. A i dobra, i to teraz możemy tam pocisnąć, jo? I tu musimy wejść, dobra.
Najwyżej, wiecie, przy cięciu, znaczy przy następnym odcinku wezmę sobie po prostu z nimi powalczę. O, tu już mamy wyjście? Proszę bardzo. No dzień dobry. O, jeszcze czterogwiezdna smocza kula. No proszę bardzo, no to bierzemy. To ile my już mamy tych smoczych kul? Gdzie to jest? Tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To brakuje nam jednej smoczej kuli. O kurde. Ja muszę gdzieś sprawdzić, gdzie ona jest, nie? Ta smocza kula. Indiago Plateau. The ultimate goal of Trainers Dragon League. Headquarters. No i git, no to jesteśmy. Dobra. To tutaj zakończymy. A wy dajcie mi znać w komentarzach, jaki team wziąć po prostu na tą walkę z nimi, nie? Tak najlepiej by było, bo nie wiem nawet. Możemy senzu kupić. Dobra, kupmy. Więcej senzu. Halo. Mamy dużo hajsiwa, nie? To kupmy 20 senzu. Dobra. Może jakichś kryształów? Dobra, niech będą kryształy, nie? A 15. No i już praktycznie kasy nie mamy. Dobra. To jesteśmy tutaj. Także dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, trzymajcie się i hejka. Nie zapomnijcie wpisać w komentarzach, jaki team dać na Smoczą Ligę. Narka.